Cześć kochani, witam Was gorąco na moim kanale i zapraszam dzisiaj na omleta z brokułem, czyli pyszną propozycję idealną na sycące śniadanie. Zapraszam do oglądania filmu. Składniki. Obraną cebulę siekamy. Umytego brokuła kroimy na drobne kawałki. Do miski przekładamy jajka, dodajemy sól oraz czarny pieprz. Wszystko dokładnie mieszamy. Na patelnię z rozgrzanym olejem wrzucamy posiekaną cebulę i delikatnie ją szklimy, często mieszamy. Następnie dodajemy pokrojonego brokuła i całość smażymy jeszcze przez około 5 minut, często mieszając. Do podsmażonych warzyw wlewamy masę jajeczną i całość smażymy około 3-4 minuty do momentu, aż jajka się zetną. Następnie delikatnie obracamy omlet na drugą stronę. Najlepiej zrobić to za pomocą talerza i smażymy jeszcze około 2-3 minuty. Tak przygotowany omlet najlepiej smakuje podany na gorąco. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na mój kanał Smakowite Dania oraz na stronę smakowitedania.com.